Kubuś Puchatek Krew i miód to zdecydowanie kino wyjątkowe. Jak najbardziej, ponieważ no, kto by się spodziewał, że Kubuś Puchatek, co prawda nie ten y, disneyowski, którego tutaj możesz widzieć, ale Kubuś Puchatek, którego twórcą jest Alan Alexander Milne, stanie się no, gwiazdą horroru. Dlatego dzisiaj tak, tak zwany spoiler talk, czyli będę zdradzał fabułę od A do Z i będę omawiał po kolei wszystkie sceny. Powiem Ci, jak ten film w ogóle powstał, jak to było możliwe. Oczywiście, że Kubuś stał się gwiazdą slashera, a na koniec powiem Ci, czy ten film mi się podoba, czy według mnie jest to dobre kino, interesujące, czy wręcz przeciwnie, tego się oglądać nie da. Na początku zaczynamy od animacji, która nam w telegraficznym skrócie i w bardzo prostym sposób, bo rzeczywiście jest to animacja rysowana jakimiś kredkami, czy jakiś taki sposób, wytłumaczono nam, o co chodzi, dlaczego, skąd Krzysiu oczywiście zna zwierzątka, no wiadomo, spotkał je w siedmiomilowym lesie, nie, w stumilowym lesie, w stumilowym lesie, jak to się stało, że oni poznali i co się stało później, bo wiadomo oczywiście, że na początku było wszystko w porządku, jak najbardziej Krzyś przynosił im jedzonko i było elegancko, no ale później wyjechał do koledżu na studia, śmignął, no i zwierzątka jak najbardziej już no, nie miały co jeść, więc zaczęły głodować, w pewnym momencie stwierdziły, no trzeba jakoś żyć, więc musimy zjeść jedno z siebie i dodatkowo tak, zeszły na złą, złą ścieżkę i stwierdziły, od tej pory nie będziemy już w ogóle nic mówić, nic a nic. Więc w tym, w tym sposobie tak, twórcy oczywiście stwierdzili, okej, nie będą nic mówiły, więc nie trzeba będzie kombinować, robić posynchronów, żadnego dubbingu i tak dalej, i tak dalej. Nie trzeba będzie wymyślać coś, co może się nie spodobać widzom, no bo rzeczywiście dobrze to zwłaszcza polscy widzowie wiedzą, że dubbing w filmach potrafi po prostu zepsuć bardzo wiele. No i tak twórcy stwierdzili i rzeczywiście chyba podjęli dobrą decyzję, bo o, o, o tym będzie oczywiście dalej i więcej, ale rzeczywiście przynajmniej jedną Jedną negatywną, no domyślam się, że tak może być, rzecz mamy z głowy. Film w ogóle mógł być nakręcony, gdyż postać Kubusia Puchatka, Kłapouchego, Prosiaczka, Tygryska jeszcze nie, bo Tygryska dopiero za rok, ale weszły już do domeny publicznej, to, to znaczy, że wygasły prawa autorskie i w tym momencie każdy masz ochotę napisać sobie y, książkę o przygodach Kubusia Puchatka, proszę bardzo, masz ochotę namalować, napisać piosenkę i tak dalej, i tak dalej, zrobić kolejny film, nie ma problemu, możesz wykorzystywać te postaci w jaki tylko i wyłącznie chcesz sposób. Jedna, tylko jest jedna ważna rzecz. Otóż ta postać nie może przypominać oczywiście postaci Kubusia Puchatka z Disneya, tego, którego tam widzisz za mną, ponieważ ten cały czas jest oczywiście objęty prawami autorskimi u Disneya, ale jeżeli będzie to Kubuś, który no nie przypomina, wiadomo, że to będzie Kubuś, gdzieś tam się powiedzmy zaświeci, jak na przykład w tym filmie lampka, że okej, to jest Kubuś Puchatek, ale niekoniecznie to jest dokładnie ten z Disneya, no to nie ma z tym, nie ma z tym większego problemu. No tak zresztą twórcy stwierdzili i udało im się, bo zrobili rzeczywiście film za sto tysięcy dolarów. Tyle rzeczywiście kosztowała produkcja Kubusia Puchatka, a zarobił ponad cztery miliony już, więc rzeczywiście mm, kolejne części są tylko i wyłącznie kwestią czasu. No ale dobra, wracamy do fabuły. Mija pięć lat. Krzyś wraca z, z koledżu, z uniwersytetu wraz ze swoją Dziewczyną, narzeczoną, wiadomo jak to jest. No i słuchaj, ja ci pokażę, bo nikt mi nie wierzy, że, że te stworzenia istnieją, że to rzeczywiście jest magiczny, piękny świat, ale ja ci pokażę. No i zabierają do tego oczywiście lasu, udaje mu się go odnaleźć, ale już nie jest on taki ładny, kolorowy rzeczywiście. Wygląda to raczej jak chata faceta jakiegoś z teksańskiej masakry piłą mechaniczną, czy innej drogi bez powrotu. No i rzeczywiście wchodzą do domu i okazuje się, że tam jest jak najbardziej. Pojawia się Kubuś, pojawia się prosiaczek. W trakcie ucieczki dziewczyna właśnie narzeczona zostaje zamordowana, zaszlachtowana przez, yy, przez prosiaczka, a sam Krzyś zostaje tak porwany przez Kubusia i przez prosiaczka. Będą go torturować i nie wiadomo, co będzie się jeszcze z nim działo. Potem oczywiście są napisy mm, początkowe, gdzie tak, mamy zrobione w takim fajnym telegraficznym skrócie, co się działo, że gdzieś tam jakieś y, wycinki z gazet, ktoś tam zaginął, czy taki potwór istnieje, czy to jest możliwe. No więc oczywiście twórcy po raz wtóry stwierdzili już nie tylko animację na początku, ale tutaj też posuniemy fabułę do, do przodu, żeby, żeby to było dużo łatwiej. Film przy okazji nie będzie trwał dwie godziny piętnaście minut czy czterdzieści innych y, godzin, tylko i wyłącznie dziewięćdziesiąt minut, chyba nawet nie ma dziewięćdziesięciu minut ten film. No i później przeskakujemy oczywiście do akcji, gdzie tak, pojawiają się dziewuchy. Kiedy już kończy się czołówka, mamy dziewczynę, która jest u pani, no domyślam się, psycholog, pani psychiatry ewentualnie, no i mówi jej, co ją gnębi. Pani psycholog stwierdza, słuchaj, byłoby dobrze, fajnie, postęp oczywiście jest, ale byłoby dobrze, gdybyś sobie pojechała gdzieś, odpoczęła, śmignij, wiesz, rzuć wszystko i wyjedź w Bieszczady, to będzie, to będzie rzeczywiście świetny pomysł. Oczywiście dziewczyna słucha bardzo, więc wraz z koleżankami stwierdzają, będzie bardzo dobry pomysł, ażeby wybrać się do stumilowego lasu, no umówmy się oczywiście wielkiej przenośni, no i trafiają gdzieś na jakąś <clears throat> i trafiają na jakąś wieś, oczywiście po drodze zatrzymują się, bo potrzeba benzyny, gdzieś tam zagubiłyśmy, no standard po prostu. Mamy kilka straszaków, tylko i wyłącznie po to, żeby, no dokładnie, przestraszyć nas. W końcu udaje im się po kilku godzinach dotrzeć do, do tego wymarzonego odludzia. W międzyczasie mamy pokazane, no z, z, z lotu ptaka, bym chciałbym powiedzieć, ale z lotu drona las. Więc jest to ten sam las, którym wzorował się Alan Alexander Milne, pisząc y, właśnie książkę o Kubusiu Puchatku. Jest, są to okolice hrabstwa Essex w, w Anglii, więc y, możesz sobie spokojnie sprawdzić, pewnie w Google znaleźć jakieś zdjęcia i zobaczyć, jak to jest. Więcej akurat takich zdjęć z tego, no, z tego okresu, z tego miejsca jest. Ale okazuje się, że jedna z dziewczyn się gdzieś zagubiła. No bo wiadomo, G P S jej nie zadziałał, telefon okazało się, że nie ma zasięgu albo bateria, no dokładnie wiesz, te wszystkie pierdoły, które mogą tylko być. No i nagle rozgląda się, patrzy.
I mówi: misiu, coś ty tam narobił.
O kurde, misiek. Misiek jest Kubusiek i zaczynają gonić. Ona oczywiście ucieka, wbiega do jakiejś stodoły, do jakiegoś garażu, gdzie tam cichutko ma być, że oczywiście wszystko, nikomu nic nie mówimy. Gdzie oczywiście misiek ją dopada, wrzuca ją do Rozdrabniarka chyba tak się nazywa to, to urządzenie. W każdym razie wkłada ją z jednej strony, a z drugiej strony już w całości ta dziewczyna nie wybiega. No i oczywiście pięknie, super elegancko. Później mamy no, przejazd z powrotem do, do tego właśnie naszego mm, domku, gdzie te dziewczyny mają sobie no, mieszkać. Mieszkać może duże słowo, ale mają po prostu zabawić się przez ten weekend. I tutaj twórcy postanowili, ok, polecimy sztampą po raz wtóry, bo tak, zrobimy tak, że będą typy tych dziewczyn. Jedna z nich to jest y, chyba nasza ulubiona influencerka. Wiesz, zdjęcia co chwilę normalnie, wchodzi do restauracji, mm, albo dasz mi jedzenie za darmo, albo opiszę cię na swoim Instagramie w ogóle, do, do, do kamery gada o jakichś filmach i w ogóle, no ale nieważne, to jest jedna z nich. Dwie pozostałe dziewczyny to są no, lesbijki, więc też oczywiście romantyczny ma być wieczór, specjalnie dopłacone, że mają być z płatków róż, ma być serduszko zrobione na łóżku i tak dalej, i tak dalej oczywiście, ponieważ to jest horror, no to musi pojawić się taki element, więc jedna z naszych bohaterek, ta, która miała oczywiście wizytę u, u psychiatry, u pani psycholog, mówi im, co się stało, dlaczego i tutaj jest. No i okazuje się, że pewnego dnia ktoś ją y, śledzi. Myślała, że coś ją obserwuje i w ogóle, ale poszła sobie spać, zaczęła słyszeć kroki. W ogóle akcja się dzieje, trzecia w nocy pokazane to jest, a na, y, na dworze, na polu, na zewnątrz, jak, jak, woli, jak wolisz, oczywiście jest jasno, bo takiego to jest rodzaju film. W każdym razie rzeczywiście ktoś tam wchodzi, wygląda dosyć dobrze, dosyć sensownie, no i okazuje się, że jest to jakiś zbok, który ją próbuje rzeczywiście rozebrać. Ona wtedy się budzi, mamy przejście do, do teraźniejszości. No ale to w tym momencie już bardzo dobrze nastawia nas do tego, co tu się będzie działo, bo tam tak, tak naprawdę przez kilka chwil można było myśleć, a co jeżeli tym facetem, bo tak nie mamy pokazane, tym facetem, tym stworem, tym, tą osobą jest Kubuś Puchatek, no bo możemy tak sobie myśleć. No w tym momencie jeszcze nie wiemy, ale za chwilę dowiemy się dużo więcej. I po tym wszystkim, po tej pięknej opowieści następuje montaż niczym z trzeciego albo czwartego Rockiego, to już musisz sobie wybrać, jak to, jak to jest. Kubuś pakuje, jeździ na rowerze, potem idzie do Krzysia, bo się okazało, że Krzyś przeżył.
It's alive!
Ale oni cały czas go torturują, jest tutaj oczywiście skóra na plecach pozdzierana i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sobie popija gdzieś miodek, pojawiają się pszczółki, super ekstra cyfrowo zrobione. Ale Krzyś mówi, no po co to robisz, nie musisz, przecież pamiętasz, jak było fajnie, super. No i w pewnym momencie Kubuś sobie zaczyna przypominać, jak to było fajnie, super, rewelacyjnie, tak, na łące, kwiatuszki i w ogóle, ale potem od nas odszedłeś. No i zaczyna się jazda, on zaczyna oczywiście tego Krzysia torturować, tutaj gdzieś jakieś tam sobie trupy już objedzone, no bo wiadomo, że oni tego nie robią tylko po to, żeby zjeść za chwilę konserwę turystyczną, czy tam pasztet podlaski. Nie, nie, oni po prostu sobie tych ludków zjadają. No i rzeczywiście jest grubo, Krzyś jest torturowany, Krzyś płacze oczywiście cały czas, zagrany jest tak bardzo dobrze, jakby to była reklama na hemoroidy.
Żebym ci nie pokazał,
Gdzie y, pieprz y, ro, y, wróć. Y,
No i krótko mówiąc, tak, dzieje się, krew się, krew się leje, Kubuś jest wredną bestią, Kubuś jest w lesie. Zakupuje jakieś cielsko i nagle słyszy sobie Makarena, marchewkowe pole, co to złać po prostu, jakaś piosenka leci. No i okazuje się, że w basenie sama sobie siedzi nasza pani blogerko, influencerka, robi sobie pięć tysięcy zdjęć. No oczywiście pojawia się, jak najbardziej pojawia się yy, Kubusiek, wiesz, lamp, e, lampka, tutaj żarówka przestaje świecić, ona tylko mruga, więc oczywiście jest bardzo fajny efekt. Ona sobie robi zdjęcia, po czym patrzy na telefon, mówi, ty, ale ja, ja przecież za mną nic nie ma, a tutaj na zdjęciu yy, widać jakiegoś yy, potworasa. Świetny, to naprawdę bardzo dobry koncept, ponieważ yy, sam go wykorzystałem bodajże dwa albo trzy lata wcześniej, trzy lata temu, yy, kręcąc swój krótkometrażowy horror Dzieciak. Więc rzeczywiście ten koncept mi się bardzo podobał, no ale oczywiście, jak łatwo się domyśleć, pojawia się Kubuś oraz Prosiaczek, porywają ją tylko po to, żeby później ją rozwalić. Zostaje związana, pojawia się Prosiaczek z takim wielgaśnym młotem, przytrzymuje ją, a Kubuś, wsiadając do samochodu, rozjeżdża ją. Tak, głowę jej rozjeżdża. Wygląda to bardzo słabo. Bardzo słabo, jeżeli chodzi o efekty techniczne. Oświetlenie w tej scenie bardzo mi się podoba, jako że wywodzę się z ruchu amatorskich filmów niezależnych, czyli A K F-y, amatorskie kluby filmowe, no to akurat ta kwestia mi się w tej scenie podoba, ale poza tym nie ma nic. Naprawdę nie wygląda to, nie wygląda to za dobrze. Dziewczyny nasze, które, no te, te dwie, które są w sobie zakochane, gdzieś tam sobie siedziały na przystani, co to było? Usłyszały coś, no i wracają wszystkie. Wszystkie nagle pojawiają, wchodzą do domu, a tam w domu jest napisane get out. Czyli wynoście się. Więc krótko mówiąc, domyślam się, że to jest napisane farbą. Nie no, że krwią to jest akurat napisane. Więc no trzeba uciec, bo coś się będzie działo. No ale skoro trzeba uciec, to biegniemy. Nie, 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 nie przez wyjście i nie śmigamy. Po prostu biegniemy jak zawsze na piętro. Czyli krótko mówiąc standard. Oczywiście, czym byłby dobry horror, gdyby nie było, no to rozdzielmy się. No i tak oczywiście tutaj jest i dwie dziewczyny, jedna stwierdza, chodź ze mną, chyba mam pistolet, będzie akurat rzeczywiście dobrze. Druga bierze młotek i nóż i uciekają. Dwie śmigają do góry, pozostałe dwie gdzieś tam y, uciekają y, do basenu. Dokładnie tak. Wtedy akurat przy okazji tego basenu też się fajne rzeczy dzieją, bo tam pojawia się prosiaczek. No oczywiście bardzo wolny, ale ma łańcuch, ma młotek, więc jedną tam gdzieś szturchnął, ta w basenie jest oddalona od niego o dziesięć metrów, no powiedzmy, że dziesięć metrów, może, może więcej, może troszeczkę mniej, ale prosiaczek wchodzi do basenu, zaczynają gonić, gonić, no i tak oczywiście, że tak dogania ją, no bo nie mogło być inaczej i jest, jak to by powiedział Siara, odłożył łyżkę, czyli tak, odłożyła łyżkę, Jest zaszlachtowana. Koniec, kropka, dziękuję bardzo. Jedna zaszlachtowana, druga przeżyła. Póki co. Nasz brudny Harry z pistoletem, który zbiega z góry razem z koleżanką na basenie. Znajdują, no, bardzo, bardzo poturbowaną, no, zaszlachtowaną, krótko mówiąc, swoją koleżankę. No i widać w oddali, jak Kubusiek wraz z prosiaczkiem niesą, niosą drugą koleżankę, czy właśnie trzecią, czy czwartą, czy już kolejną. Tak, tą, która po prostu przeżyła. No i postanawiają tam jakąś pułapkę postawić. Kubuś zaczyna wcinać miodek, trochę ją oblewa tą miodkiem. No to akurat bardziej wygląda niesmacznie niż, niż cokolwiek innego, no ale rzeczywiście tak to jakoś wygląda, ale nie jest źle, ponieważ oni na chwilę odchodzą. Dziewczynom się udaje uwolnić koleżankę, tylko po to, żeby... Ale zaraz, zaraz, ktoś tutaj... Czy ktoś tutaj wołał pomocy? No to my nie możemy uciekać przecież, my musimy komuś pomóc, ale nie znamy tego głosu. Nieważne, trzeba pomóc, bo to nie wiadomo co, gdzie, jak i kiedy. No i oczywiście zamiast uciekać w cholerę, dziewczyny postanawiają temu komuś pomóc. Tym kimś oczywiście jest Krzysiu. Krzysiu rzeczywiście torturowany, ale związany i żyjący nadal, więc postanawiają go uwolnić. Krzysiu mówi, dobra, dobra, dam sobie radę, uciekajcie. Wiesz, jak John, John Rambo, ja jestem twardy, mocny, dam se radę, będzie wszystko w porządku, wy uciekacie. No i biegną, uciekają. No i okazuje się, że jest kolejna koleżanka. I kolejna koleżanka? Nie, kolejna kobitka, która jest tam gdzieś ciach, przywiązana, przypięta. Widać, że jest torturowana, bo twarz cała jest zmasakrowana. Nie wygląda naprawdę to yy, dobrze. No i dobra, tę, tę kobietę też trzeba uwolnić oczywiście, no bo jak żeby inaczej. No nasza nowa koleżanka po uwolnieniu przychodzi koło, szy-, koło szyby, koło lustra, ale mnie załatwili, dawać tą spluwę, idziemy ich rozwalić. No więc postanawia pozabijać, rozwalić prosiaczka, rozwalić Kubusia. Oczywiście pojawia się prosiak w ogóle, tutaj łańcuchy ma jak jakiś pięćdziesiąt Cent, jakiś gangsta i tak dalej, i tak dalej, więc rzeczywiście zabawnie. No oczywiście co się może dziać? Może się dziać to, że mamy pistolet, który nie strzela, ponieważ nie ma naboi. A skoro nie ma naboi, no to nie ma czym strzelić do Kubusia, do prosiaczka. Oni oczywiście dopadają na ziemię, polewają ją miodkiem i już ma być rzeczywiście jeszcze większa jazda. Tylko że jedna z naszych koleżanek znowuż krzyczy. Tak, drze ryja i w tym momencie Kubuś zaczyna je gonić. No, tamta zostaje tylko i wyłącznie z prosiaczkiem, a Kubuś, ta, ja wam jeszcze pokażę i goni te, te trzy pozostałe dziewczyny. W tym momencie przychodzi czas na, tak, musimy się rozdzielić. Więc dwie dziewczyny uciekają, goni je Kubuś, trzecia postanawia wrócić i zająć się prosiaczkiem i rzeczywiście robi to bardzo dobrze. Bierze właśnie ten jego dwudziestokilogramowy Mjolnir i po prostu dosyć konkretnie związała go, potraktowała go tym młotem, krótko mówiąc, prosiaczka już nie ma. No, można się domyślić, że nie żyje, bo dosyć dostać takim czymś w łeb, no, chociaż z drugiej strony to jest horror, to jest prosiaczek, my nie wiemy, jakim stworzeniem on jest. Ja wiem, że jest prosiaczek, no ale nie o to chodzi. I w tym momencie rzeczywiście prosiaczka nie ma, ale pojawia się Kubuś i Kubuś ją kylym. Ale nie zapominamy oczywiście o tych dwóch, które już uciekły. No, w tym momencie prosiaczek jak już kylem tą, y, tą jedną dziewuchę, no to zaczyna je gonić. One uciekają, wybiegają na drogę, ulica jakaś jest w środku, w środku Lasu, w ogóle droga bez powrotu, wiesz. No i nagle okazuje się, auto jedzie. Patrzcie, środek lasu, środek nocy, a sobie jedzie auto i okazuje się, że siedzi w nim kilku, tak, takich, wiesz, buraków, którzy sobie chleją i w ogóle, ale o co chodzi? Prosiaczek nas goni, co ty gadasz w ogóle, dziewczyno, co to jest? Póki co, ty popatrz się, a co to jest, a co to jest? No, chyba musimy zobaczyć, kim on jest. No, oczywiście buraki pojawiają się, a skopiemy, skopiemy prosiaczkowi tyłek i w pewnym momencie rzeczywiście prosiaczek dostaje strzała jednego, drugiego, trzeciego, tylko po to, żeby za chwilę powiedzieć I'm your worst nightmare. No, oczywiście w przenośni, bo wiadomo, że, że, że Kubusiek, Kubusiek nie mówi. No i oczywiście Kubusiek kopie im wszystkim tyłki. I jeden dostaje plaskacza, bo okazuje się, że w pewnym momencie Kubuś ma z dwanaście metrów wysokości, więc go tak go pac i facet przekręca się, krótko mówiąc. Drugiego Kubuś y, rozdeptuje, ma, tak mu uderzył go, rękę mu złamał, potem głowa i tak dalej. Trzeci ucieka, więc Kubuś jak niczym Candyman wysyła za nim pszczoły. No a nasze dziewczyny wsiadają do tego auta i postanawiają uciec. No ale na drodze stoi Kubuś, więc co? Przejedziemy go, weźmiemy na maksa, włączymy gaz i rozjedziemy go naszą półciężarówką, tylko po to, żeby przejechać po nim, a Kubuś oczywiście wsiada dokładnie pod podwoziem, ciach wychodzi i zaczyna się jazda w tym momencie już na aucie. No a gdy już Kubuś jest na masce na górze, no to co się robi w tym momencie, jak już jedziemy szybko? Naciskamy pedał hamulca i on sobie poleci do przodu i jak najbardziej, tylko że nie wiedzieć czemu, kiedy one naciskają ten pedał właśnie hamulca, no to jedna uderza głową w, w kierownicę, druga również traci y, przytomność. Później mamy Kubuś wyciąga jedną właśnie z nich y, za, za, za fraki, że tak powiem, z auta, no i rozwala ją. I gdy już nasza druga, właściwie już ostatnia w tym momencie zostająca przy życiu koleżanka oprzytomniała, widzi Kubusia, który trzyma głowę jej koleżanki, więc co? No, pasioby go rozjechać. Ten rzuca jej głowę oczywiście i auto, auto w tym momencie nie może zapalić jak najbardziej, coś tam się dzieje, jest, jest grubo. Przychodzi Kubuś, wyciąga ją z tego auta, już ją ma tutaj rozwalić, ale w innym aucie pojawia się Krzysiu, niczym rycerz i rozjeżdża Kubusia Puchatka, przybija go jedno auto, tutaj drugie ciach, Kubuś po środku, robi się kanapka i dziękuję bardzo, koniec, kropka. Kiedy Kubuś jest przyczaśnięty tymi, tymi autami, wiadomo, to jedno się pali, Kubuś tam gdzieś nie, nie, nie żyje, no Krzyś bierze naszą, naszą koleżankę, zaczynają odchodzić od tego auta, tylko i wyłącznie po to, żeby pojawia się Robocop Kubuś, rozpycha te dwa auta i zaczyna ich gonić. No jak się łatwo można domyśleć, dwie sekundy później dogania ich. Bierze dziewuchę, dziewuchę zabija, Krzysiu płacze, po co, po co, ale dlaczego to robisz, o co chodzi, skąd, co, gdzie, ja, kiedy, ja nie rozumiem, czemu tak robisz, po co, dlaczego ty jesteś zły, przecież ty jesteś moim ukochanym Kubusiem, ja cię lubię, ja cię... i w ogóle i tak dalej. Kubuś ją rozwala i Krzyś ucieka, Kubuś ją dalej szlachtuje i I tyle. Koniec filmu. Dalej nic, nic nie wiadomo. Scena się urywa, można powiedzieć, w połowie. Koniec. Nie, nie ma żadnej sceny po napisach, niczego jeszcze więcej. Koniec. W tym momencie film się kończy. Kry-, Krzysiu przeżył, Kubusiek, no też przeżył, nikt więcej, wszystkie dziewczyny zostały zaszlachtowane. Filmu więcej nie ma. Fabularnie miałem nadzieję, że będzie coś więcej, bo rzeczywiście sam koncept mi się bardzo podobał, ale okazało się, że no chyba jednak no, wystarczyło pomysłu tylko i wyłącznie na to, żeby stwierdzić, będziemy mieć Kubusia i to będzie horror. Film był zrobiony za sto tysięcy dolarów, no bo na początku to miał być film tylko i wyłącznie taki amatorski, niezależny, niezależny. Gdzieś tutaj pokażemy, może jakiś tam Comic-Con będzie nas chciał i to wszystko. No ale kiedy okazało się, że jedna, druga, trzecia gazeta, kilka portali, ja między innymi o tym powiedzieliśmy, no to nagle się stwierdzili producenci, rzeczywiście fajna sprawa, robimy, robimy dokrętki. Film nakręcony był chyba w dwa tygodnie, więc rzeczywiście tak to było. Troszeczkę kasy było dorzucone, żeby to wyglądało super, świetnie i nie wygląda. Naprawdę ten film nie wygląda dobrze. Poza kilka scenami, które są ładnie oświetlone, między innymi właśnie ta, gdzie no, dziewczyna jest rozjeżdżana autem. No, chodzi mi tylko i wyłącznie o aspekt wizualny, czyli to jest rzeczywiście dobrze zrobione, skomponowane. Kilka ujęć z drona. Domyślam się, że niekoniecznie one musiały być nakręcone na potrzeby tego filmu. Może gdzieś tam było to kupione na jakiejś stronie, gdzie no, oczywiście można takie rzeczy kupić, a jeżeli na, nakręcili, no to tylko i wyłącznie po to, żeby to ładnie wyglądało i nic więcej, i żeby ten film trwał przysłowiowe dziewięćdziesiąt minut. Więc rzeczywiście zrobione jest to. Film zarobił mnóstwo pieniędzy, bo jak już mówiłem wcześniej, kosztował sto tysięcy dolarów, a zarobił już ponad cztery miliony, więc grubo. Twórcy zapowiedzieli już drugą część. Ma się bardzo szybko pojawić i to nie jest koniec, ponieważ skoro w tym momencie w domenie publicznej jest więcej postaci, no bo oczywiście jest też i Sherlock Holmes, i jest Bambi, w przyszłym roku będzie Tygrysek, w przyszłym roku również Myszka Miki trafi do domeny publicznej. Twórcy już zapowiedzieli, że w przyszłym roku pojawi się film o Bambi, pojawi się film o Piotrusie, Piotrusiu Panu, a także druga część Kubusia Puchatka, ponieważ Kubuś dostanie, no co tu dużo mówić, włoska firma Monna Casu Czyszmal musi się zgadzać, a jeżeli film zarabia czterdziestodwukrotność swojego budżetu, no to oczywiście inaczej być nie może. Wiadomo, że pewnie drugi Kubuś dostanie więcej pieniądzurów, będzie może bardziej dopracowany scenariusz, może będzie historia, która tak naprawdę nie jest zawarta w pięciu minutach filmu, tylko że fabuła wystarczy na tak, przysłowiowe dziewięćdziesiąt minut. Bo to, co zobaczyłem przy okazji Kubusia Puchatka Krew i Wino, to jest naprawdę dno dna. I przypomnę jeszcze raz, wywodzę się z ruchu amatorskiego i może to akurat taki film by się nadawał na festiwal do Ojcowa czy do Konina. Może do, do, do Poznania. Ale żeby zrobić taki film i wrzucić go do kin i aby on miał międzynarodową y, publikę, no to jest naprawdę nieporozumienie. Ja wiem, że teraz pewnie dostaniemy więcej takowych y, produkcji, bo coraz więcej tych postaci będzie wchodziło do domeny, domeny publicznej. Mówiłem wcześniej Herkules Poirot, również Sherlock Holmes i tak dalej, i tak dalej. No ale to jest pierwszy film i ta pierwsze śliwki robaczywki. Mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że tak będzie. Rzeczywiście w ogóle napisz mi, czy tobie się ten film podobał, czy jako, jakikolwiek jego aspekt urzekł cię. Może na przykład wygląd Kubusia, bo to przecież maski robiła ta sama firma, która robiła je tam dziewięćdziesiąt lat temu, więc rzeczywiście jakiś taki koncept był. Może akurat aspekt krwawy? O, niech tak będzie, a może po prostu, że zarzynają ludzi na prawo i na lewo, a może jednak wręcz przeciwnie. Nic tobie się w tym filmie nie, nie podobało, wydaje ci się, że on jest bzdetny, badziewny, że to jest muł, kupa i tego w ogóle się nie powinno nawet patykiem ruszać, żeby nie śmierdziało. Napisz mi oczywiście w komentarzu, ale jeżeli lubisz horrory, jeżeli lubisz filmy, w których należy się bać, to sprawdź tę listę. Tutaj takowych filmów jest całe mnóstwo.